Od zawsze nawiedzały nasz świat. Kradły dusze i przekazywały w formie energii swemu władcy, Kimie. Pewnego dnia w obronie ludzi stanęła grupa łowczyń. Ich głosy miały moc, która przegnała demony w cień. Ich śpiew był symbolem odwagi i nadziei. Jednak potrafiły wiele więcej niż tylko walczyć. Ich głosy rozpalały dusze i jednoczyły ludzi we wspólnej pieśni. W ten sposób pierwsze łowczynie stworzyły tarczę, która chroni nasz świat. Honmun. W każdym pokoleniu wybierane jest nowe trio, które musi sprostać temu arcyważnemu zadaniu. Każde pokolenie próbuje stworzyć barierę tak potężną, by demony Kimy już nigdy nie były w stanie jej przekroczyć. Ta bariera to złoty Honmun. Nadeszła pora. Zwycięstwo jest w waszym zasięgu. Macie szansę dokonać niemożliwego. Niech siła waszych głosów stworzy pieśń, która powoła złoty Honmun.
Tak jest, Selin.